Dzień dobry, siemanko, witam serdecznie w kolejnym daily vlogu prosto z deszczowej Holandii. Mam nadzieję, że deszcz mnie nie złapie. Jest w miarę ciepło, ale taka zachmurzona ta pogoda się zrobiła. Słuchajcie, dzisiaj chciałem z wami pogadać na dość taki kontrowersyjny temat, ze względu na to, że chciałem poruszyć mentalność i urodę holenderskich kobiet i różnicę między Polkami. Ze względu na to, że często pod moimi filmami są komentarze tego typu, że Holenderki są po prostu nieładne i nie dorastają Polkom do pięt. Dużo pojawia się komentarzy typu, że nie widać żadnej ładnej Holenderki. No i masa jest takich komentarzy i wielu ludzi, którzy przyjeżdżają do Holandii, też twierdzą, że nie ma ładnych Holenderek, że naprawdę znaleźć ładną Holenderkę to musi być mega trudna sprawa. I na ten temat chciałem z Wami dzisiaj pogadać. Także zasiadamy, oglądamy. Nie, świruję, słuchajcie. Generalnie chodzi o to, że ja przyjeżdżając do Holandii i stawiając swoje pierwsze kroki w Holandii, miałem takie dziwne wrażenie, że ci ludzie jakoś tak inaczej wyglądają w porównaniu do Polaków. Byłem wcześniej trochę w Anglii, byłem wcześniej trochę we Włoszech i przyjeżdżając do Holandii zawsze wydawało mi się, że Holendrzy mają takie dziwne twarze. Ale po jakimś czasie mi to przeszło. Musicie brać pod uwagę też to, że to był 2007 rok. Ja przyjechałem do Holandii dość dawno, nie? I taką styczność miałem, że chodziłem z kumplem i mówię, oni jakoś dziwnie wyglądają, te kobiety. Jakoś to wszystko dziwnie wygląda. No ale z biegiem czasu się przyzwyczaiłem i muszę was rozczarować. Holenderki też są ładne i też trafiają się piękne kobiety. Pamiętam, jak przyjechałem do Holandii i ziomek do mnie mówił, który właśnie już był tutaj dłuższy okres czasu, mówi do mnie: Kamil, z Holenderkami jest tak, one są bardzo ładne, jak są młode, ale później z biegiem czasu, jak dorastają, robią się wysokie, takie dość, on powiedział wtedy wielkie, że są po prostu takie wyrośnięte, bym powiedział. No i ja z biegiem czasu zacząłem to obserwować i coś w tym jest, bo znałem kiedyś kilka takich Holenderek, wiecie, miałem taki okres, że chodziłem do sklepu, gdzie pracowały kasjerki. Tam pracują młode dziewczyny i była taka jedna młoda dziewczyna w pewnym sklepie, która pracuje od x lat, Holenderka, i właśnie jak miała tak 17-18 lat, to była taką ładną, skromną dziewczyną, a później jak już dorosła, po 10 latach chodzenia do tego samego sklepu, ją zauważyłem, no i zmieniła się okropnie. Właśnie wyrosła, była taka duża i wielka, jak to powiedział wtedy mój kolega. Czyli może coś w tym być, że Holenderki jak są młode, są bardzo ładne, a później robią się wyrośnięte. Wiecie, Holendrzy generalnie są bardzo wysocy i Holenderki też są przeważnie wysokie. Jak mam być szczery i porównać urodę między Holenderką a Polką, no to wydaje mi się, że Polki są o wiele ładniejsze, bardziej takie, bym powiedział, zadbane, Wiecie, Polki przeważnie wszędzie wystrojone, chodzą zadbane, eleganckie. No, Holenderka nieraz zarzuci dres, roztrzepane włosy, rower i pełen luz. Oczywiście nie wszystkie, nie? Nie wszystkie, ale jak na przykład jestem w Holandii i raz na jakiś czas jadę do Polski i wyjdę w Polsce na miasto, no to jest różnica kolosalna. W Polsce wszystkie kobiety wyglądają albo chcą wyglądać jak takie przysłowiowe gwiazdy, wiecie, zadbane, paznokcie zrobione, usta zrobione. No po prostu wydaje mi się, że w tych kwestiach takich kosmetycznych bardziej o siebie dbają. Nie ujmując tutaj nic Holenderkom, bo to jest zupełnie inna kultura, inna narodowość i tak dalej. Ale moje zdanie jest takie, że Polki są ładniejsze. O wiele. Wydaje mi się, że Polki są bardzo ładne, jeżeli chodzi o świat i Europę. Podobają mi się też kobiety. Wiecie, Turczynki też są bardzo ładne, mi się wydaje. Jak tutaj jestem w Holandii i widzę takie Turczynki, które nie chodzą w tych swoich ciuszkach, nie mają chusty na głowie, tylko są normalnie ubrane, to też one mają taką specyficzną urodę i wyglądają ładnie. Powiem Wam teraz ciekawy przykład, bo miałem kolegę, w sumie mam kolegę, takiego znajomego, który był z Holenderką w związku, był w związku z jakąś kobietą z Litwy czy z Łotwy, nie wiem, bo te kraje zawsze mi się myliły. W każdym razie coś z tych dwóch, nie? I był w związku z Polką. W sumie jest do tej pory. I zapytałem go, która kobieta według niego była najlepsza pod względem takim, że do życia, relacji i tak dalej. No mi powiedział, że bez wahania Polka. I ja mówię, no ale jakie plusy byś powiedział bycia w związku z Polką, a Holenderką? Co zauważyłeś? Powiedział mi, że jak jest z Polką, a był w związku dość długo z Holenderką, to powiedział mi, że jest taka różnica, że Polki bardziej tak jakby dbają o dom, są bardziej takie domowe, dbają o każde szczegóły, wiecie, tu jakieś światełka, tu jakieś świeczki, tutaj jakiś obrazek i mówi, że są bardziej takie domowe, że większy klimat odczuł taki domowy, takiego gniazdka domowego w związku jak jest z Polką, niż jak był z Holenderką wcześniej. I mówi, że jest diametralna różnica. Miałem też kumpla, który spotykał się z Holenderką i od razu podkreślam, kumpel nie był Polakiem. Miałem takiego kumpla, który u nas pracował i on był, no był innej po prostu karnacji, nie? Narodowość, on pochodził z jakiegoś kraju afrykańskiego. Uganda, już nie pamiętam. Ale pracował z nami i on mi gadał, że spotykał się z Holenderką i mówi do mnie, nigdy więcej w życiu Holenderki i mówi do mnie, ty też, jak będziesz miał okazję, to nie wchódź w związek z Holenderką. Ja mówię, że dlaczego nie? On mówi do mnie, że on był z kobietą, która jest Holenderką i po prostu nie miał życia. Ona musiała wszystko wiedzieć. Gdzie wychodzi, o której będzie, po co idzie, z kim idzie, na ile idzie. Mówił, że po prostu czuł się jakby Jakby był szpiegowany, nie? Że wszystko musiała wiedzieć. Każdy grosz liczyła. Z każdego grosza go rozliczała i powiedział nigdy więcej Holenderki. No i taką właśnie relację mi przedstawił. Ja osobiście nie byłem nigdy w związku z Holenderką, ale powiem Wam, że na początku jak przyjechałem do Holandii właśnie dawno, dawno temu, za górami, za lasami, to mieszkaliśmy na takim domku firmowym. Mój kumpel pracował przy zbiorze ogórków. No, jakie to klasyczne, nie? Przy zbiorze ogórków pracował i tam, wiecie, na weekendy przyjeżdżały pracować młodzi Holendrzy, młode dziewczyny i młode kobiety. I pamiętam, ja wtedy miałem 20 lat, mój kumpel miał jakoś 18, no i te Holenderki były w takim wieku właśnie 17, 18, 19 i on tam jedną poznał i one zaczęły we trzy przychodzić do nas na domek agencyjny. Ja byłem z kolegą, jeszcze dwóch takich kolegów i one przychodziły do nas bardzo długo, nie? I tam żeśmy właśnie mieli takie, żeśmy się spotykali, razem siedzieliśmy. To było śmieszne w ogóle wszystko, bo my nie znaliśmy języka, one do nas przychodziły, coś tam gadały, ale siedziały i spędzały z nami czas. I też właśnie tutaj złamaliśmy taki stereotyp, że dużo ludzi mówi, że o Holenderki to się nie będą z Polakami spotykać, że nie ma szans, żeby Holenderki się z Polakami spotykały, bo po prostu mają nas za jakiś gorszy sort. To jest, drodzy widzowie, gówno prawda. Bo do nas przychodziły trzy młode Holenderki i przychodziły dość długo, tylko my później zmieniliśmy domek, zmieniliśmy lokację. Ja później tą Holenderkę spotkałem chyba po 10 latach, ona mnie rozpoznała i w ogóle tam chwilę żeśmy porozmawiali, w szoku ona była, że już może ze mną pogadać, żeśmy trochę pogadali, bo wiadomo, przez ten czas coś tam człowiek tego języka się nauczył, no ale były takie relacje, że one przychodziły w każdy weekend do nas, robiliśmy grilla, piliśmy piwka, jeździliśmy wszędzie, wychodziliśmy nawet do nich do domu, nie? Także te młode Holenderki do nas przychodziły. I to była taka w sumie jedyna jakaś większa relacja, gdzie mieliśmy do czynienia z takimi Holenderkami na co dzień, nie? Wiadomo, gdzieś tam nieraz się przewijają, bo mam paru znajomych Holendrów, mój kumpel ma dziewczynę Holenderkę, drugi też i gdzieś tam nieraz się one przewiną, ale nie ma jakiejś takiej większej więzi. Moim zdaniem, czy Holenderki są ładne? Tak, owszem, są ładne, ale mają trochę inną urodę i na początku Polak, jak tutaj przyjedzie, może być trochę zdziwiony i może mieć takie coś jak ja, że po prostu ci ludzie wydają się na początku bardzo dziwni. Ale to kwestia przyzwyczajenia. Wiecie, najgorzej jak ktoś nie miał do czynienia z żadnym obcym krajem, nigdy nigdzie nie wyjechał i nagle wyjedzie do jakiegoś kraju, no to wydaje mi się, że każdemu ci ludzie mogą się wydawać tacy w ogóle inni, dziwni. Ja pamiętam w ogóle kiedyś to Ta moda mi się tutaj wydawała dziwne, nie? Teraz już od bardzo dawna nie kupuję ciuchów w ogóle w Polsce, tylko w Holandii, no bo rzadko jestem w Polsce. A kiedyś na początku, jak przyjeżdżałem, to pierwszy rok w ogóle ciuchów nie kupowałem. Wydawało mi się jakoś takie to dziwne wszystko. A później skminiłem, że ta jednak moda do nas idzie. Teraz jest w miarę okej, jesteśmy na równo, bym powiedział. Ale jak ja przyjechałem, to wydawało mi się, że tutaj są zupełnie inne czasy, inny styl, a później to wchodziło do Polski pod względem ubioru. Teraz jest spoko, na równo jesteśmy, nie? Polska przez ostatnie 20 lat no mega się rozwinęła. Jakbyście sobie zobaczyli 20 lat temu, a ja wyjechałem no w 2007 roku, także można powiedzieć takie małe 20 lat, nie? Się zaraz zrobi. I teraz odpowiadając na wasze też dość często zadawane pytania, czy Polacy spotykają się z Holenderkami? Jasne, spotykają się. Widzieliście, ostatnio byliśmy na Dzień Króla na imprezie. Jak mi się uda znaleźć zdjęcie, to gdzieś tutaj wam wrzucę. I normalnie żeśmy rozmawiali z dziewczynami, przechodziły Holenderki, żeśmy coś tam zagadywali, wiecie, normalna gadka. I normalnie z nami rozmawiały, mówiliśmy, że jesteśmy z Polski, one nie mają z tym żadnego problemu. Pamiętajcie, że Polacy to są różni ludzie tutaj, nie? Są porządni, są nieporządni i nie można też wkładać wszystkich do jednego worka. Ale wydaje mi się, że nie, że Holenderki nie mają problemu z tym, żeby spotykać się z Polakiem, jeżeli jesteś ogarniętym gościem, w miarę przystojnym i tak dalej. W sumie co znaczy dla faceta być przystojnym? No powiedzcie mi, no wydaje mi się, że większość mężczyzn, którzy czysto się ubiorą, pochodzą sobie trochę na siłownię, pójdą do barbera, popsikają się perfumem i takie małe rzeczy i już wydaje mi się, że będziecie przystojniejsi niż 80% facetów na tym świecie. No wiecie, facet nie musi nie wiadomo jak wyglądać, mi się tak wydaje, tylko musi o siebie dbać, nie? Fryzurka, fresh, jakieś czyste ciuchy, trochę sportu i wydaje mi się, że każdy facet może tam w miarę jakoś zaimponować kobiecie, jeżeli jest ogarnięty, nie jest jakimś wiadomo chlejusem, nie ma jakichś problemów używkowych, jest ogarnięty, wyskoczysz sobie raz na parę tygodni do barberka, pochodzisz sobie trochę na siłownię, kupisz sobie jakąś lepszą koszulę, lepsze spodnie i już będziesz gościu przystojniejszy niż 80% facetów na tym świecie. Taka moja rozkmina dzisiaj, nie? Czy mam rację, czy nie? Wydaje mi się, że mam, że dużo ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy, że facet może o siebie bardzo szybko zadbać, nie? Trochę ruchu. Ja sam schudłem 15 kilo i naprawdę czuję się o wiele lepiej i wydaje mi się, że po prostu czuję się taki bardziej pewny siebie, nie? Jak trochę tłuszczyku zgubiłem. 15 kilo schudłem, schudłem, coś tam chodzę, ruszam się i to może tak naprawdę każdy, nie? Każdy gościu, który ma tam jakąś nadwagę albo wygląda jakoś źle, wystarczy, że pójdzie sobie do barberka, fryzurkę zrobi, porusza się, pobiega, pochodzi na siłownię, kupi sobie jakiś lepszy ciuch i jest elegancja Francja. Elo 420.